Opowieści z ProjectRPG część czwarta. Youngbożena. Heksior i Sprzeczka o Taran. Prolog.
No kurwa. Co to było?
Staranowałaś mnie, więc musisz zapłacić.
Dobra chuje ksior. Ile chcesz pieniędzy?
Ale zważaj na słowa.
Jeszcze raz staranujesz, to prawko poleci, gwarantuję ci to.
Co ty gadasz? Ciebie nigdy nie staranowałam.
A co pod prąd się nie nakurwia?
Kiedy to niby było? Dobra, weź tym skończ.
No nie wcale, dobra, spierdalaj.
Znaczy no dobra. Bo widzę, że chyba White Tiger zna się z tobą, więc ci prawka nie da.
Ten Heksior napisał do ciebie, żebyś tu przyjechał specjalnie i nie pierdol mi tu.
To skargę napiszę i będzie po sprawie.
Nie znam jej to po pierwsze, a po drugie to uważajcie na słowa.
No to czemu jej jeszcze prawka nie dałeś i mutę?
Zabranie prawa jazdy dostaje osoba, która nie wyraża chęci zapłaty mimo przedstawionego dowodu. Chyba że ma chęć zapłaty, wtedy nie dostaje prawka. A ty wolałbyś zapłacić komuś czy dostać ZPJ?
Sprawiedliwość zajebista! A zmarnowany czas to ja chcę $800.
No to chyba sam wolałbyś zapłacić i jeździć dalej.
Co z tego, jak teraz mi zapłaci, jak pojedzie sobie dalej i zacznie znów taranować i wyzywać?
Chłopie, ale ja nic ci nie będę płacić za zmarnowany czas.
To dostanie prawko.
Tylko że Tiger jeździł ze mną cały czas i tylko w ciebie uderzyłam. Bo chciałam cię zatrzymać, co nie, i powiedzieć, żebyś zapłacił. Także wiesz.
No i po co kłamiesz? Dobra, płacisz czy nie?
Oszalałeś, mam ci płacić $800 za zmarnowany czas. A tak serio to ile chcesz?
Ile my tu stoimy?
Zapłać mu tyle, ile sobie życzy za naprawę.
Ale czy ja mam mu płacić $800 za nic?
Za nic!
Na pewno nie za zmarnowany czas.
Tu już dawno prawko powinno być. Jeszcze do tego cały czas mnie prowokujesz.
Jedź do mechanika i dawaj screena, ile kosztuje naprawa. Tylko poza tym, czym cię prowokuje, daj mi jeden przykład.
Napisz, ile wyjdzie i niech ci zapłaci. Jak nie da, to napisz mi. Ja lecę na służbę.
Okej, to leć. Wiesz co, jednak po przemyśleniu lepiej wolę skargę napisać, ponieważ nie chce mi się z nią gadać. Cześć. Oczywiście, Bożeno, informuję cię o skardze na forum.
Okej. W takim razie do zobaczenia.
Rozdział pierwszy.
Oskarżam Young Bożenę za prowokację, taran, obraźliwą komunikację, używanie słów wulgarnych, brak poczucia winy, brak chęci do porozumienia się, brak skruchy i próba oszustwa podczas składania zeznań. Pragnę zaznaczyć, że w momencie, gdy oskarżona taranowała trzy razy na G, siedział moderator White Tiger, który podobno był AFK w momencie, gdy Young Bożena taranowała mnie dwa razy i przy okazji pojechała pod prąd, bo chciała we mnie wjechać, ale niestety ktoś jechał akurat drogą i wjechał w nią. Jak już zatrzymałem się, oskarżona i Tobiasz zaczęli mnie wyzywać oraz prowokować. Kierująca pojazdem stwierdziła, że nigdy nie staranowała i że mi nie zapłaci pieniędzy.
White Tiger zapytał się, czy ma ktoś nagranie. Ja powiedziałem, że mam screenshoty, które mu wysłałem, on je zobaczył, stwierdził, że mam rację i dopiero wtedy Young Bożena chciała mi oddać pieniądze. Jestem pewny, że gdybym nie miał screenshota, to by mi nie zapłaciła. Oczywiście podczas tej bardzo kulturalnej rozmowy oskarżona mnie wyzywała, ale wszystkie dowody przedstawiam powyżej. Young Bożena zapytała mnie się, ile chcę pieniędzy, no to ja powiedziałem, że za stracony czas chcę $800 łącznie z kosztami naprawy. Staliśmy tam około 18 minut i w tym czasie oskarżona cały czas twierdziła, że ona nic nie zrobiła złego. Jechałem akurat na kosiarki San Fierro, więc tam zarabia się około 4,5 tysiąca dolarów na godzinę, czyli 15 minut pracy tam daje już wynik powyżej 1000 dolarów. Więc gdy oskarżona zapytała się mnie, ile chce pieniędzy, to powiedziałem, że za stracony czas $800. Nie przelała mi pieniędzy, więc postanowiłem napisać skargę. Dodam także, że w te $800 wliczam ciągłe wyzwiska, prowokacje oraz oczywiście stracony czas. Końcowo oskarżona nie zapłaciła mi za mój poświęcony czas i odjechałem z tego miejsca, bo nie chciałem tracić czasu i nerwów.
Z tego, co mi się wydaje, to Tiger dał ci parę ostrzeżeń na temat słów, a nawet jeśli bym cię zwyzywał, to i tak by ci się należało.
Nie dał mi ostrzeżeń, tylko twojej koleżance. Tak ogólnie to jeszcze jedno. I czemu ty się wypowiadasz w tym temacie?